Czerwcowa sesja Rady Miasta miała być ostatnią przed wakacjami, jednak niespodziewane okoliczności spowodowały, że dwudziestego trzeciego lipca radni spotkali się w pełnym składzie po to, żeby wypracować stanowisko w sprawie renegocjacji warunków umowy z firmą Polbud, wykonawcą pierwszego etapu budowy największej miejskiej inwestycji, czyli Centrum za Stawem. Dlaczego burmistrz zdecydował się na zwołanie sesji w trybie nadzwyczajnym?
Po pierwsze, dlaczego ta sesja? Ja tylko chciałem od Państwa słyszeć jedno albo drugie słowo. Bo jeżeli ja bym rozpoczął negocjacje, a Państwo byście stali na stanowisko takim, że umowa ryczałtowa nie podlega negocjacji i nie ma z naszej strony woli, że dokładamy, to jest bezsens prowadzenia, bo Państwo wejdziecie w sytuację, ja tak z Panem Prezesem Wróblem rozmawiałem, że my będziemy negocjować, a Państwo powiecie, dobra, umowa ryczałtowa, my nie chcemy żadnych negocjacji. I mnie tylko o to chodziło. Co do wysokości, tak jak tutaj i Pan Przewodniczący powiedział, Państwo będziecie poinformowani. I tutaj tylko jedno stanowisko, bo ja nie mam kompetencji, proszę Państwa, ja nie mogę, Państwo byście mnie zarzucili, a dlaczego Pan negocjował umowę? My przeznaczyliśmy taką kwotę. I byście mieli absolutną rację. Natomiast w tej chwili, jak będzie przyzwolenie, rozpoczynają się negocjacje. Ja bez przyzwolenia, jeżeli Państwo byście zdecydowali, bo to są dwa stanowiska, to co Pan Przewodniczący, to jest stanowisko Państwa, że na przykład powiecie nie, bo nie zmieniamy umowy, umowa ryczałtowa, to koniec, my zawiadamiamy inwestora i ja nie mogę wychodzić przed Państwa.
Waga problemu jest taka, by decyzję podjęło takie gremium jak Rada, podkreślał burmistrz. Po prawie dwugodzinnej dyskusji radni przystąpili do głosowania. Na wniosek Krzysztofa Listwona Rada uchwaliła, że głosowanie będzie imienne.
Projekt stanowiska Rady Miasta. Rada Miasta w Ostrowie Mazowieckim wyraża zgodę na podjęcie przez burmistrza miasta mediacji w sprawie zawarcia ugody pomiędzy miastem Ostrów Mazowiecka a przedsiębiorstwem budowlanym Polbud Spółka z ograniczoną odpowiedzialnością z siedzibą w Bielsku Podlaskim, skutkującej podpisaniem aneksu do umowy z dnia dziewiętnastego czerwca dwa tysiące szóstego roku na realizację zadania Budowa pod klucz wraz z wyposażeniem sportowym i technologicznym Centrum Kultury i Rekreacji za Stawem, etap pierwszy, to jest hala sportowa i kryta pływalnia. Koniec nazwy zadania. W zakresie podwyższenia wynagrodzenia ryczałtowego za wykonanie przedmiotu umowy. Proszę o rozpoczęcie procedury głosowania.
Pani radna Bartkiewicz Małgorzata.
Czy jestem za?
Pani radna Bębenek Maria.
Jestem za.
Pan radny Gałązka Eugeniusz Piotr.
Jestem za.
Pan radny Mirosław Gromek.
Jestem za.
Pan radny Hieronimek Jan.
Jestem za.
Pan radny Michał Kasprzak.
Jestem za.
Bogusław Konrad. Za. Pan radny Kukiełka Marek.
Za mediacją.
Pan radny Kryl Zbigniew.
Wstrzymuję się.
Pan radny Krzysztof Laska.
Jestem za.
Pan radny Lewandowski Tomasz.
Wstrzymuję się.
Pan radny Litwon Krzysztof.
Jestem za.
Pan radny Łukaszewski Krzysztof.
Jestem za.
Pan radny Morawski Andrzej Jerzy.
Wstrzymuję się.
Pan radny Masztaleniec Mieczysław. Pan radny Szastek Stefan.
Za.
Pan radny Równy Mieczysław Stanisław.
Jestem za.
Pan radny Siedziński Roman Tadeusz.
Jestem za.
Pan radny Wilczyński Jacek.
Jestem za.
Pan radny Wilczyński Zdzisław.
Za.
Pan radny Zalewski Edward.
Jestem za.
Dziękuję.
Ostatecznie Rada udzieliła burmistrzowi poparcia do prowadzenia dalszych negocjacji z Polbudem. Za było siedemnaście głosów, czterech radnych z opozycyjnego klubu Nasze Miasto wstrzymało się od głosu. Panie Przewodniczący, jak Pan ocenia dzisiejsze stanowisko Rady? Zakładam, że jest Pan zadowolony z wyniku głosowania.
To znaczy, Szanowni Państwo, no mimo wakacji sprawy trudne, sprawy ważne dla miasta muszą być procedowane i muszą być podejmowane, żeby prace, które żeśmy rozpoczęli, nie utknęły w martwym punkcie i żeby dodatkowo nie dostarczyć miastu niepotrzebnych strat. No oczywiście, że jestem zadowolony. Aktywność radnych była imponująca i generalnie trzeba przyznać, że nie było głosów, które by sprzeciwiały się temu, aby poprzez działania pana burmistrza doprowadzić do szczęśliwego końca oddania tak potrzebnej inwestycji dla miasta, jakim jest basen i hala sportowa. A znamy podłoże tego dzisiejszego spotkania. Nie jest to pierwszy wykonawca w samorządzie ostrowskim, bo w dużej ilości samorządów, które realizują poważne inwestycje, jest ten problem potężnego wzrostu cen w roku dwa tysiące siódmym i musimy jakoś temu zaradzić. Myślę, że pan burmistrz wynegocjuje dobre warunki, które będą do zaakceptowania przez nas, jak również przez mieszkańców, o co będziemy się bardzo starać.
Jak powinny przebiegać dalsze negocjacje już burmistrza z Polbudem, jak Pan uważa?
No wie pan, ja nie jestem fachowcem od spraw technicznych, od spraw prawnych, konstrukcji umowy i, i dalszego przebiegu negocjacji. Ja myślę, że pan burmistrz wybierze najlepszą formę. No, jedno jest jakby bezsprzeczne, to co powiedziałem po głosowaniu nad tym wnioskiem o wyrażenie zgody na negocjacje, że z punktu widzenia Rady i zadań radnego, ja tak uważam, myślę, że zostałem poparty przez radnych, że w negocjacjach radni Rady Miasta, którzy reprezentują mieszkańców miasta podatnika, w sposób bezpośredni nie powinni brać udziału, a burmistrz miasta w swoim czasie przedstawi propozycję Radzie Miasta do zaakceptowania. Wtedy będziemy się zastanawiać, czy były to dobre i warunki dla miasta, czy też nie.
Choć lipcowa sesja poświęcona była przede wszystkim sprawom renegocjacji warunków umowy z Polbudem, radni mimo wakacyjnej pory poruszali jeszcze szereg innych, bardziej codziennych problemów. Obok spraw związanych z budową dróg i chodników w mieście, czyli tematu, który towarzyszy każdej sesji, Radni zwracali również uwagę na problem śmieci, zarówno tych gromadzonych na brzegu lasu, jak i przepełnionych śmietników przy ścieżce rowerowej. Powrócił również temat parkowania w miejscach niedozwolonych oraz problem bezpieczeństwa na miejskim stawie, w którym wielu ostrowiaków szuka ochłody w upalne dni. Niestety dzieci często kąpią się tam bez jakiegokolwiek nadzoru. Tematy te z pewnością powrócą na następnych sesjach. O dalszych negocjacjach burmistrza z wykonawcą kompleksu Zastawem również będziemy na bieżąco informować.
Możliwość jest dofinansowanie pracy.